Dzisiaj miał miejsce pogrzeb dwunastoletniego Kamila, który zginął tragicznie wskutek pogryzienia przez pitbulla. Na miejscu pojawiły się tłumy ludzi. Niesamowite słowa księdza, który wygłosił kazanie, doprowadziły wiele osób do łez. Dziś odbył się pogrzeb tragicznie zmarłego dwunastolatka o imieniu Kamil. Do dramatycznego zdarzenia doszło kilka dni temu w Przemyślu. Chłopiec miał udać się do mieszkania kolegi, ponieważ chciało mu się pić. W mieszkaniu nie znajdował się nikt dorosły, były tam jedynie dwa psy. W pewnym momencie jeden z nich zaatakował i ranił Kamila. Lekarze niestety nie byli w stanie go uratować. Msza pogrzebowa rozpoczęła się dziś o godzinie jedenastej w kościele św. Józefa w Przemyślu. Po niej ciało dwunastoletniego Kamila zostało pochowane na cmentarzu Zasanie. Grób chłopca został cały pokryty białymi kwiatami. Zarówno rodzina, jak i pozostali żałobnicy byli zdruzgotani tragicznym odejściem tak młodego chłopca. W kościele salezjanów zebrały się tłumy ludzi pogrążonych w smutku oraz żalu. Chłopiec spoczął w białej trumnie, złożone przy nim kwiaty również były koloru białego. Pożegnanie chłopca było bardzo trudnym momentem, zwłaszcza dla rodziny, która nie może pogodzić się z jego odejściem. Ksiądz wygłosił niesamowite kazanie, które doprowadziło żałobników do łez. Rodzice nie powinni nigdy iść za trumną dziecka. Powinno być inaczej. Kamil dopiero wchodził w swoje życie. Rodzice mieli wobec niego tyle planów i marzeń. Cieszyli się z urodzin, potem z radością patrzyli, jak dorastał. Teraz to wszystko prysło, mówił poruszony ksiądz.